Elo, elo! Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku
Portalo.
z Portala Cooperation. Oczywiście ze mną jest Fifi, ja jestem M4tteo.
Siema.
Tak, witam was, który to już odcinek? Nie wiem.
10. chyba.
Możliwe. Oraz, tak, nie zapisało się to, co robiliśmy w poprzednim odcinku, znaczy, nie do końca, jakby zapisało się pierwszy czy tam ten, ale tutaj nie ma nic jakby, nie? Bo tam wyszliśmy podczas tego, nagrywałem coś. Dobra, no więc tak, no to zrobimy to, nie?
Mhm.
Znowu.
Dobra.
Nie mam za dużego wyboru. Ale to jest całkiem proste jakby, nie? W ogóle, jeszcze zanim będziemy tutaj ten, to ogólnie znikły mi gesty mi znikły, czyli mogę tylko to robić. Jak ktoś wie, o co chodzi, to możecie pisać mi na tym. W komentarzu, o co chodzi, czemu nie mam gestów, tylko mam to. Simenu, simenu, simy. No, mam tylko to, dobra. Kontynuując. Tutaj jak jest to... Nie, nie. Fifi, ty musisz jakby tam być. No tam. Dobra, zrobimy to samo co wtedy.
No, dawaj.
Dobra. No i nie, i spada. Okej.
No to na całe dajemy, tak? O.
Mhm.
Dobra. Drugie. Jeszcze jedno.
Jeszcze jedno?
Znaczy nie, no tyle.
Dobra, i weź tutaj, no. Okej. Poczekaj, chodź. Bo to trzeba jeszcze zrobić, jak z tego co pamiętam, nie? Znaczy z tego co tam pamiętasz, nie?
No, wiem, wiem.
Jak tego nie zrobić nie umieliśmy.
Tak.
Idź tam.
Ty to zrobisz wszystko, ja kliknę.
<laughs> Tak, kliknij.
Okej.
To musisz oczywiście postawić, nie? Te portale całe.
A no tak.
No, no, no. Git. Git. I tu jeszcze.
Ty, co?
Git. No i klikasz.
No tak powinienem mieć, nie? Tak.
No tutaj, nie i tu, no.
Leci.
Dobra. Okej, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Okej.
Tutaj sobie to zrobię. Jeszcze, jeszcze, jeżeli można. Nie wiem, czy można więcej zrobić.
Chyba nie. No dobra, jest git, chodź.
Dobra, niech będzie tak.
Ja sobie tylko wyczyszczę te portale. Dobra, i jedna osoba musi tutaj stać. A możesz stanąć. Tak, możesz stanąć, pozwalam. <laughs> I teraz skoczyć. Hop. Hop. I jest git. To jest to wyjście.
Teraz musisz złapać to. Patrz, patrz. Masz to?
Hm?
Musisz to złapać. To.
Co mam złapać?
No o to. O.
To. A, no.
Tak. I tam masz takie, no.
Dobra. Ja chciałem znowu flashlighta, kurde, odpalić, nie wiem czemu.
<laughs>
<laughs> Jak w tym w Garry's Modzie znowu, nie? <laughs> Flashlight. Flashlight, dobra.
No. Teraz to już.
No kurde, denerwuje mnie to, że nie mam tych.
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box.
Siemano.
The number one request?
No.
Less deadly tests.
Ja widziałem, że w ogóle nic się nie zresetowało, wszystko jest git, tylko oprócz tych, kurde, tych gestów.
That's ridiculous. How do they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion?
Bez sensu.
No.
No zaraz spadniemy. No człowiek by tego nie przeżył, no. <laughs>
<laughs> Znowu to musisz.
No możliwe. Nie, bo się zastanawiałem, jakby tutaj to zrobić, żeby człowiek przeżył.
To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned.
Znaczy się nie da, może
To
Tam mamy
wodę tutaj wylać.
help, I have made these tests extremely difficult.
exit. Tutaj mamy. A to mamy te.
O!
I would say extremely deadly, but we all know, for you and your amazing ability to be reassembled, nothing is deadly.
A.
Gdzie jest exit? Chciałbym, nie widziałem.
Do góry.
Aha, do góry. Poczek. Ha! Nie! <laughs> Nie.
Your failing does not make this science.
Dobra, czekaj. Zobaczmy w ogóle, co to jest do ten. Co jak widzisz jest komora z tym. To jest guzik. Dobra, musimy i pójść po tego guzika. To na pewno.
Nie?
Jakimś cudem. Tylko jak to wejść w ogóle?
Wiesz jak?
Hmm?
Czy tam wystarczy ten guzik kliknąć, tak?
No. Zaraz! A! Nie! Dobra.
A.
It isn't that hard.
Wiesz co, musi się poświęcić osoba, która nie ma portalu.
The humans can't free themselves.
Czyli w tym przypadku ja. Postaw tu, nie, nie tu, tu postaw. Dobra. Tu też może być. Nie. W sumie nie. Będzie lepiej chyba tu. Tak wiesz. Nie, nie tu.
To gdzie?
A to się nie da? O, da się. Tak średnio w sumie trochę. O, to chyba będzie git. Dobra, dawaj. Tutaj, no, tu, tam. Portal. What the?
O kurde.
O kurde, co się stało? Dobra. I tutaj ten szczam tutaj wejdzie, no i git, nie?
Ja skaczę.
O. No, ale mamy. Dobra, dawaj. Gdzieś tu.
O! Ciekawa sytuacja.
O! <laughs> No, ciekawa akcja. Nie widziałem nawet. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Tu już trzeba stać, nie? Dobra. Tu się ciekawiej robi.
Tamten guzik. Do tego guzika idź, no. Co robi?
Tam wyrzuca tego.
Tam coś.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj. Idź tam i postaw portal. Tutaj postaw portal i tu drugi. Nie? Dobra. O, no i to jest ten, nie?
O, i to jest to.
No ja tutaj kliknę. Będziesz na tym. No dawaj na górę.
No i exit.
No i dobra, i teraz jest takie coś masz.
Ale ja jestem już.
No wiem. Proszę.
A, bo ty musisz jeszcze...
Już ci mówię. Kurde, muszę jakoś.
Ale jak...
Ogólnie postaw tam portal.
Czekaj.
Tam portal postaw. Chociaż nie, bo ja tutaj w sumie.
Które?
Nie, tak, no.
Obojętnie?
Postaw jasny może. Żeby nie było od razu tego. O właśnie. A postaw drugi portal, chodź tutaj. No mnie, postaw drugi portal tu. Dobra. Tup, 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 tup. Klik. Tup, tup, tup. No i kurde. Ha! No i fajnie.
Lucky for you two, while I can't control the world outside of the testing courses, the
No, szybko to teraz idzie.
No.
reassembly machine can continue with his work.
Teraz takie łatwe, nie? Łatwiejsze.
You will need him for the final track.
No.
O, na bieżni. <laughs> Ciekawe, czy mi te gesty powrócą. To jest naprawdę ciekawe. Valve, proszę mi...
I didn't mean to make you feel bad earlier about your tests not being real science.
No, przyznać to znowu.
I guess finding out they weren't science was some sort of test in and of itself.
Okej.
Congratulations on passing that test.
O, widzisz! Patrz, to będzie tak. To po drugiej stronie jakoby się przydało. Że o tu. Patrz. Może? Tak, git.
O.
No. I tu wiesz, będzie taki parkour, że tutaj pójdziesz nagle tu, tu, nie, wiesz, skaczesz taki. Tak to właśnie będzie. Tutaj będziemy trzeba się raczej... Jak to... Hop. Dobra. Bo jeszcze jakoś trzeba... Nie wiem, co tutaj będzie trzeba. A, wiem. Więc tak. Weź, tam postaw portal, tam postawiłeś. I postaw tu portal. Ten drugi taki. Dobra.
No.
Zobaczmy, czy działa. O!
O.
Ho, ho. Dobra. Lecimy. Okej. Okej. O, jest, dobra.
Da się tam gdzieś do góry postawić?
Tu. Jedynie chyba.
A, no, nie, to jest jakoś...
Tutaj nie, no ale zrobisz... Poczekaj. To patrz. Wejdź tutaj. Wejdź do tego portalu. Dobra, poczekaj.
No i teraz dam ten.
<coughs> No dobra, no masz.
Nie, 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 nie.
No i... No właśnie. Uj. Czy może po prostu nie ruszaj się.
Nie wyszło.
A. <laughs> Okej, rozumiem.
Dobra.
<clears throat> A i nie ruszaj się. No. Siemano. Pomogę ci pomachać moim jedynym gestem. A takie fajne miałem, kurde, nie wiem jak to odzyskać. No, takie miałem, kurde, fajne. A ty masz wszystkie?
No.
Jak to, kurde? Ach, nie wiem. Dobra, zobaczę potem. Po odcinku zobaczę, jak to odzyskać. Bo na pewno mi się przyda, tak, tak.
Okej. Może ja tam pójdę?
No i dziś, zobacz, co tam się dzieje.
Tam nie przejdę. Przez co?
Okej, już wiem, co będzie się działo.
A, tutaj coś jest.
Bo jeżeli tam jest to, to potem będziemy musieli to jakimś cudem przetransportować tutaj, ten żel cały, nie? Tak mi tak co mi się da... Chociaż nie. Bo coś co, no tutaj skoczy i co? No nic.
Weź odpal przy przycisk, wciśnij.
Już, już.
O.
O!
O!
Dobrze, dobrze.
I teraz...
I tutaj, no.
No, jeszcze raz. No.
No. Git. O.
Jest tam.
Teraz. Teraz.
Tutaj coś jest. O, tak coś.
To jest wyjście, a tutaj? Nie, to jest wejście, dobra. Psz. Co by tutaj zrobić? Bo ty tam nie możesz postawić portalu, nie? Tam gdzie to było. Ten, taki ten.
Okej, zobaczmy. Chyba nie. No, raczej nie.
Tak jak jesteś do góry, to nie możesz tutaj mi zrobić portalu. Kurde.
Chodź, nie, bo tamtego nie wezmę. No, tego nie wezmę.
No tutaj nie przejdę, no bo jest przecież ten, co nie? Tutaj. Tutaj?
Ale tutaj jeszcze mam jakieś rzeczy.
Jakie?
No tutaj jest takie coś. Widzisz?
To.
O.
Tylko w sumie co by to dało, bo jeżeli bym chciał skakać, to jest to coś, widzisz? To.
Mhm.
To. Więc jak tutaj będę skakał, to przecież się odbije od tego, więc to... Znaczy nie o to chodzi. Że... Tup, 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 tup. O! Siemano!
Siema, możesz wejść?
Chyba nie o to chodziło. Nie, nie mogę. No to żegnam. <laughs> No cóż, dobra.
If you can't complete this course, those humans will die. Do you want that in your memory banks?
Może... Wiesz co?
Jakbyś tutaj jakoś spróbował. Czy już tutaj mam?
Ło, ty lag. Okej, dobra, potężny lag jakiś był. A, no nie wiem. Bo tutaj co? Siemano! O, źle.
O!
Co zrobiłeś?
Chyba mam. Czekaj.
Pokaż.
No wejdź przez tamten portal. Ten granatowy.
Idę. Ha! Tup, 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 siema. A.
No. No chyba nie o to chodzi.
Ej, w sumie to dobrze, czekaj. O! No git!
No.
Dobra, wep ten portal postaw tu. Ten granatowy, czy co to jest? Tutaj, okej, czekaj.
O!
Oho. Postaw tutaj. Tutaj ten. Okej. Aha, <laughs> no. Dobra, to postaw tu. Tup, tup, tup. No dobra, ale chociaż tutaj to się stało tutaj.
Tylko jak ty za pomocą tego wejdziesz?
Ha!
<laughs>
Nie, to zły pomysł. <laughs>
Nie tylko.
No nie wyszło coś. No to do niczego nie dosięga, nie? Kurde. Tu nie dasz portalu. Tutaj ten portal.
Ja możesz postawić pionową taką ścianę, czy nie?
Chodzi ci o to?
No.
Tak! I tu powstał portal.
No.
O! No właśnie, przecież to jest najlepszy pomysł na świecie. Patrz. Kurde, niesamowite. I teraz wystarczy zrobić tak. Haha!
No.
Siemano. Siema. Elo, elo.
No i jesteś.
No i kurde.
I wonder if the humans will make a statue of me for rescuing them.
Ciekawe, no.
Oh, don't worry. If they ever write an historical document of my heroic rescue, I will make sure your names are included in the footnotes.
Jej. Nie widzę co to, mój Boże! Nie chcę umierać. Siema. Elo.
While I will receive all the glory for the rescue, don't think you two aren't going to get something.
Piąty. Dobra, to jest
O
The bond you form during these
znowu...
kurde, patrz, nowy ten.
tests will last a lifetime.
Ty, a to jakoś inaczej działa. A to jest szybkość!
No.
Exit. Aha.
Dobra, kliknij ten przycisk, dobra? I ja złapię go.
Dobra.
Czekaj. Dawaj, teraz klikaj. Dobra, nie, inaczej. Bo, dobra, on musi mieć czas.
Bo ja nie wiem za bardzo.
Czekaj, kliknij teraz. Tak!
Dobra. No.
No, jak fajnie. Tup, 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 tup. Ha! Tup, tup, hop. Hop.
A i po to tutaj szliśmy?
Koniec? A.
A.
Aha, no jednak nie koniec.
O, co? O Boże.
Dobra, jako tylko pamiętam ten level. Żeby go zrobić, trzeba mieć bardzo dużo tego szlamu. Bardzo dużo.
Ale żeby to przebiec.
No.
Jakby całe.
Tam się zrobił ten szlam, okej. Tutaj to gdzie? Tam jest do otwarcia i tu jest do otwarcia. Czyli to będziemy musieli zrobić ten. Tutaj jest do rozpędzenia, z tego co pamiętam. Dobra, to ten. Dobra. Oła.
Ej! Czekaj.
Ale to nie zadziałało tak, jak miało zadziałać. No dobra.
Nie, tam już jest jakby, tam już jest zrobione.
A, dobra.
Tak, tam już jest zrobione. Tutaj trzeba jakby... Czy jeszcze nie wchodź? W ogóle, tam jest wszystko git? Nie, nie jest git. Dobra, tu. I tu. Nie? Nie, tam, dobra, tam było, czekaj, inaczej. Tu czerwony. Dobra. I teraz tak. Będziesz musiał jedną bardzo, ale to bardzo ważną rzecz zrobić. Już ci mówię.
Co?
Jeżeli ja tutaj będę się... Nie, tutaj zrób swój portal, tutaj. I tutaj zrób swój drugi portal. No i tu jeszcze drugi. Okej. Tak, o, idealnie. I teraz. Jeżeli ja będę biegał w, nie wiem, tą stronę, tak?
No.
To ty tego portala przerzucasz.
Mhm.
Pokaż. Tutaj, nie? Tu gdzie jest ta dwójka.
Tutaj. Tak, tak. Dobra.
Dobra. Gotowy?
No.
Dobra, jeszcze nie. Czekaj, powiem ci kiedy.
A to ty nie, bo jak się rozpędzisz tak naprawdę. O kurde.
No.
Już?
Teraz! Albo nie, czekaj, trzeba... O! No! Idealnie! Dobra.
Jesteś?
Mhm. I teraz dobra, i teraz jak ja tu jestem, to ja ci tutaj zrobię. I... Czekaj. Tutaj podmienię na moje. Okej, i wchodź. Wejdź, wejdź.
A to ja nie po tej drugiej stronie mam co zrobić? Nie po tej stronie?
No tak, ale ja tutaj po drugiej stronie nie zrobię tutaj portalu. Tu nie zrobię portalu. Więc ty musisz być tutaj. Ale tak czy siak zrobię ci tutaj jakby, rozumiesz. Dobra, w którą stronę chcesz?
Tak. Tą.
W żółtą, dobra. W żółtą stronę, idealnie.
Żółtą stronę.
Dobra, dawaj.
Lecę.
Dawaj, leć. Czekaj. Teraz! Dawaj, dawaj, dawaj. Idealnie. Teraz trzeba stać. I spadła ta.
No.
Widzisz?
No i...
No i kurde, dobrze.
At the rate you are completing these tests, I am beginning
A, i koniec.
No.
to think you don't share my excitement for rescuing crying, trapped, injured, dying humans.
Ładnie.
If that doesn't motivate you, I'm not sure what will.
No wiesz, ten test akurat pamiętam bardzo dobrze. Bo się z nim tak trudziłem kiedyś z kolegą.
Ile minut jest odcinka?
24.
Maybe you two have never met humans.
A który mamy poziom? 6 z 8.
They are as bad as you might think.
Cześć, zobaczymy tylko może go.
Smelly, gross, annoying.
Że te ostatnie są takie dłuższe już.
O
O no.
Often wanting to
mój Boże, dobra.
Dobra, to nie może być
try and kill you.
Dobra, koniec, <laughs> koniec, koniec
w następnym odcinku.
But they do make great test Subjects.
odcinka. <laughs> Robiłem chyba, no tak, robiłem go, tylko... Jezu, to...
Przykro mi.
Tak? Nie, nie, tego akurat chyba nie pamiętam, ale pamiętam inny.
A, to klocka.
Dobra, mniejsza. No, to ja was żegnam. Fifi też was żegna. Tak, Fifi? Tak?
Ej, patrz co mam.
Co masz?
No to.
Co? Gdzie to było? Tam to było?
No.
No, przyda się, przyda. Czekaj, to tu. Nie wiem, to tu. Czekaj. To... Tutaj będzie to trzeba.
No dobra. Ale w następnym odcinku najprawdopodobniej.
Tak. No. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.
Pa, pa.
Pa, pa.